No dzisiaj mamy serię filmów tanich. Te mieszkanie jest prywatne za 35 tysięcy euro przy ulicy Abad Sola. Również trzy sypialnie, salon, kuchnia, łazienka. Bardzo słoneczne. Wszystko oczywiście okna nowe. Zrobić, wymalować. O, no właśnie, mała poprawka, bo tu jeszcze jest czwarta sypialnia, ale malutka. Albo ktoś tu będzie mieszkał, albo zrobi sobie z tego garderobę. No i 35 tysięcy to super cena. Centrum Abad Sola, możecie wpisać sobie w Google Map 49. Także położone blisko Republiki Argentyna, kabina prysznicowa i kuchnia. Niewielka, ale jest. To wszystko można sobie porobić, poprzerabiać. Także 35 tysięcy. Dobra cena. Czekam na oferty pedro68@tlen.pl lub +34 634 802 410.